Cześć, dzisiaj taka ważna też informacja i coś, z czym chciałbym się, czym chciałbym się z Wami podzielić, mianowicie takie ćwiczenie, które jest często podawane gdzieś tam przez osoby zajmujące się rozwojem duchowym albo rozwojem osobistym, a tak naprawdę sami zresztą jak się skupicie, zobaczycie, że to ćwiczenie tak naprawdę niewiele wnosi i generalnie tak naprawdę obniża, obniża Waszą wibrację niż ją podnosi. Mam na myśli tutaj takie ćwiczenie, w którym masz niby stanąć przed lustrem i przed lustrem praktykować pewną rzecz. Na przykład możesz sobie mówić, że kocham siebie, albo akceptuję siebie, albo akceptuję swoje ciało, cokolwiek, tak? Ale ktoś mówi ci, żebyś to zrobił, albo żebyś to zrobiła przed lustrem. No więc jest to, jest to totalnie bez sensu, no bo zauważ, że cała jakby duchowość polega na tym, żebyśmy jednak skupiali energię w sobie, żebyśmy to my czuli się dobrze i to my wysłali energię na zewnątrz, żebyśmy mogli ją tworzyć. Jeśli stajesz przed lustrem, automatycznie dzieje się coś takiego, że patrzysz w to lustro i widzisz w tym lustrze odbicie, które ktoś ci mówi, że jest tobą. Tak naprawdę no nie do końca jest tobą w tym rozumieniu duchowym, bo to jest tylko odbicie, więc to jest coś, co ty tworzysz. Więc nie możesz patrzeć w odbicie i mówić kocham cię, akceptuję cię albo cokolwiek innego i pracować ze swoim odbiciem. To jest totalnie bez sensu. Ty yy, wysyłasz energię, ty akceptujesz siebie w środku wewnętrznie. Rzecz polega na tym, żeby tak naprawdę bardziej wchodzić w siebie i czuć siebie w środku. To właśnie powinno być zupełnie na odwrót. Nie patrzeć w lustro, tylko patrzeć po prostu, spójrz sobie w pokój, na, na pokój, w którym jesteś. Rozejrzyj się po ścianach, po meblach, tak po prostu jaki jest ten pokój. Rozejrzyj się i w ten sposób, patrząc na życie, że ty jesteś świadoma, jesteś świadomy tego, że ty patrzysz na świat i w tej pozycji kochasz siebie, akceptujesz siebie, przyjmujesz dla, do siebie miłość, ale to jest zawsze w tobie. Zawsze to ty tworzysz, to ty jesteś twórcą, to ty decydujesz. Zawsze wszystko rzecz, zawsze cała rzecz dzieje się w tobie i wychodzi na zewnątrz. Więc nie możesz robić czegoś takiego, że stajesz przed lustrem, patrzysz się i o proszę, trzeba to robić. I trzeba praktykować, i trzeba patrzeć w swoje odbicie i trzeba do niego mówić kocham cię. No nie. Generalnie osoby, które polecają, żeby to robić, mam wrażenie, że tego i tak jest mniej, ale kiedyś chyba była większa na to moda, albo po prostu ja rzadziej trafiam na coś takiego. Ale był taki czas, że polecali to ćwiczenie. Uwierz mi, że nikt tak naprawdę tego ćwiczenia nie praktykuje, ponieważ praktykując to ćwiczenie z, automaty, z automatu, obojętnie czy świadomie, czy nieświadomie, będziesz czuł i będziesz czuła, że tracisz energię, bo wykładasz ją na zewnątrz, tak? Skupiasz się na czymś, co jest na zewnątrz i próbujesz jakby, jakby to coś zmienić, uzdrowić, cokolwiek, co jest tylko odbiciem. Nie ma sen-, nie ma sensu robienia tego. Jedynym sensownym, jedyną sensowną pracą z lustrem, mówimy o takim lustrze, który masz w domu, tak, na szafie duże albo cokolwiek, albo małe w łazience, to jedyne sensowne, yy, sensowna praca z takim lustrem <clears throat> to jest właśnie tym bardziej, ale to jest dosyć trudne i wymaga troszeczkę takiego skupienia, jest skupienie się na tym, że to jednak ty patrzysz na to odbicie w lustrze. Czyli patrzysz na, na, do tego lustra, widzisz tam siebie i zmieniasz totalnie rzeczywistość. Nie gapisz się w to odbicie, tylko patrzysz na tę osobę, która jest w lustrze, patrzysz i próbujesz uświadomić sobie to, że to ty patrzysz na to odbicie w lustrze. Że to ty patrzysz na to odbicie w lustrze. Że to odbicie jest tylko odbiciem. To jest, może to być trudne do zrobienia, ale jak to złapiesz, to tym bardziej pozwoli ci się to osadzić w sobie. To, to jest jedyna rzecz, która ma sens, żeby w ogóle praktykować jakiekolwiek ćwiczenia z, z lustrem. Nie ma sensu, nie ma jakiegokolwiek innego sensu tego robić, po prostu. Ćwiczenia takiego typu, że, że gapisz się w lustro i że masz coś tam praktykować, masz coś tam przerobić, to są ćwiczenia, które będą ci odbierały energię. Już ileś tam lat temu, jak jeszcze nie było telefonów komórkowych, może sobie to przypomnicie, było coś takiego, że jak ktoś siedział długo przed lustrem i się gapił w lusterko i coś tam sobie robił, robił, albo jakieś makijaże, albo inne rzeczy, za długo siedział przed lustrem, to zawsze się <laughs> mówiło, nie patrz za długo w lustro, w lusterko, bo tam diabła zobaczysz. No i generalnie jest tak, że to nic ci nie da. Ja nie mówię, że tam jest diabeł, tak? Ale że to ci nic nie da. Nie da ci po prostu gapienie się, gapienie się w zewnętrzność i próbowanie, yy, i próbowanie jakby poprzez zewnętrzność uzdrowić swoje życie. No nie, zawsze jesteś najpierw ty. Więcej osadzisz się i więcej zrobisz w swoim rozwoju, jeśli tak naprawdę będziesz unikać luster. Że jak nie potrzebujesz, nie patrz się w lustro. W ogóle totalnie. Unikaj spojrzenia w lustro, bo to ci nie jest potrzebne. Czy jest ci potrzebne twoje odbicie w lustrze, żeby zobaczyć, jak wyglądać, że, wyglądasz, żeby siebie dowartościować? No jeśli tak jest, to pokazuje twój niskowibracyjny stan. Tak naprawdę nie ma znaczenia i serio, i wszyscy w duchowości o tym gadają, a polecają potem takie ćwiczenia, które są totalnie odwrotne, właśnie, że masz praktykować to z lustrem. Mówi się o tym, że nie ma znaczenia to, jak wyglądasz. I serio, nie ma znaczenia to, jak wyglądasz. Znaczenie ma tylko i wyłącznie to, jak się czujesz. Twoje samopoczucie, twoja energia, to ją odczuwają ludzie. Wiadomo, że jakiś tam minimum, minimum jakiś tam konwenansów, powiedzmy, zachowujesz, tak? Jak nie ma takiej potrzeby, a generalnie prawdopodobnie jej nie ma, to nie musisz chodzić brudnym, obdartym i nie wiadomo co, tak? Wystarczy, że człowiek jest czysty, umyty i po prostu ubrany tak, jak jest mu wygodnie.
I to, czy ktoś jest szczuplejszy, czy ktoś ma troszkę więcej kilogramów, to w żaden sposób nie powinno wpływać na twoje samopoczucie, twój wygląd, czy ktoś jest przystojny, czy nie, czy, czy dziewczyna jest ładna, czy nie. To w ogóle nie powinno na ciebie mieć wpływu. A będzie miało wpływ, kiedy będziesz, będziesz patrzeć w lustra i będziesz się tym wzorować. Nie ma to znaczenia. Znaczenie ma to, co jest w tobie. To, jak ty się czujesz, kim jesteś. Czyli dosłownie, jak się czujesz, jak ja się czuję. Wszystko na zewnątrz to jest tylko to, co mogę dostrzec, po, zobaczyć, tak? To w jakiś sposób potem, pośrednio obrazuje twój stan samopoczucia. Ale w chwili obecnej nie ma znaczenia. To jest równie dobrze możesz patrzeć na krzesło w pokoju albo na ścianę i, po, i powiedzieć, że ta ściana jest w pewien sposób tobą i jak ją się nauczysz zaakceptować, to zaakceptujesz siebie. To jest totalnie bez sensu po prostu. Takie ćwiczenia z lustrem są serio totalnie bez sensu. Skupiaj się bardziej na sobie. Wchodź w siebie. Pilnuj tego, żeby twoja energia była skupiona, żeby twój umysł był skupiony na tym, czego pragniesz, żebyś się czuł, żebyś się czuła dobrze, żebyś czuła się dowartościowana. Dlatego na przykład tak dużo my praktykujemy tych mantr ja jestem, bo one cię osadzają w sobie. One cię osadzają w sobie, pozwalają ci się czuć lepiej. I to ma znaczenie. Tylko i wyłącznie to, jak się czujesz, nie jak wyglądasz. Serio nie ma to znaczenia. Więc ćwiczenie tego typu stoję przed lustrem, gapię się w swoje odbicie i próbuję siebie zaakceptować, jest totalnie bez sensu. Bo ty będziesz akceptować coś, co tak naprawdę w pewien sposób nie jest do końca tobą. Tylko w jakiś sposób coś obrazuje, ale to są kolejne etapy. Najważniejsze jest tylko i wyłącznie to, że ty wstajesz rano, czujesz się dobrze, idziesz przed siebie, jesteś pewny siebie, jakkolwiek sobie to nazwiesz, po prostu czujesz się dobrze. Możesz się czuć dobrze, kiedy jesteś spokojny, obojętnie. Ale ja czuję się dobrze. Ja czuję się dobrze. Nie ma znaczenia, jak wyglądam. Jak będę potrzebowała coś załatwić, będę potrzebowała coś załatwić, będę potrzebowała rozwiązać jakiś problem albo cokolwiek innego, nie będzie miało znaczenia to, jak ja wyglądam. Znaczenie będzie miało to, jak ja się czuję, jak ja podejdę do tego wyzwania. To ma znaczenie. Jak ja się czuję, jak ja wchodzę w proces, jak ja wchodzę w, rozwią- w szukanie rozwiązania, jak ja wchodzę w dany, w cudzysłowie, problem, który trzeba rozwiązać. Jak ja się czuję, kiedy wchodzę do pracy. Jak ja się czuję, kiedy idę na randkę. Ma, to ma znaczenie tylko jak się czuję, jak, jak się czujesz, tylko to ma znaczenie. To, czy ktoś cię zaakceptuje, to jest jego sprawa. Ty masz się czuć dobrze. To jest najważniejsze. Jak będziesz się czuć dobrze, będziesz się też więcej dzielić z innymi ludźmi. Swoją dobrą energią, miłością, dobrem, wdzięcznością, czymkolwiek.
Ale nie można praktykować z lustrem. Unikajcie tego ćwiczenia jak ognia. Jeśli, jeśli ktokolwiek Wam po-, poleca to ćwiczenie, to prawdopodobnie poleca je tylko dlatego, że je trochę zasłyszał, może raz sprawdził i potem robi z tego, o, piękną rzecz, dobra, mamy kolejne ćwiczonko, kolejną metodę, jedziemy z koksem, a nowy kurs i inne pierdoły. I znowu lecimy, tak, fajny sposób, ale tego nie praktykuję. Uwierz mi, że nie sposób, możesz zresztą sprawdzić i praktykować to przez ileś czasu. Po paru dniach poczujesz po prostu niechęć do tego ćwiczenia, zmęczenie, w ogóle totalnie poczujesz, że to nie jest twoje, bo twoja, twój kompas, czyli twoja dusza i twoje uczucia będą ci to pokazywały. Będą ci mówiły, że mm, to nie jest moje, rzeczywiście coś tu nie pasuje, to takie nie do końca jest ciekawe. No nie jest. Nie możesz na podstawie odbicia lustra yy, swojego wartościować siebie. No nie. Możesz jedynie zobaczyć w lustrze, czy na przykład nie jest człowiek brudny albo coś, no tylko tyle, serio. A ile razy jesteśmy, na przykład zbrudziliśmy się i, i chodzimy tak cały dzień, bo nikt nam nie powiedział i mamy świetny dzień. Mieliście tak pewnie wiele razy, że coś się stało z waszym ubraniem albo gdzieś się zbrudziliście i chodziliście tak przez cały dzień, nieświadomi tego. Czy to miało w jakikolwiek sposób wpływ na wasze samopoczucie? No nie, bo nie byliście tego świadomi. A patrząc w lustro zaczynacie szukać plusów, minusów, co można skorygować, co można poprawić, chcecie to poprawiać, yy, cokolwiek robić z własnym wyglądem. No nie, wygląd nie ma znaczenia. Serio, to ja wiem, że to może być trochę trudno zrozumieć, ale specjalnie to też powtarzam dużo razy, żebyście zrozumieli, że wasze samopoczucie, wasz stan, stan ogólnie, stan bycia, stan wewnętrzny, stan istnienia, to ma znaczenie. Ja czuję się dobrze. Ja idę, ja tworzę, ja robię. Nie ma znaczenia, jak wyglądasz. Serio. A jak nawet nauczysz się tego, to praktykować i będziesz to robić, zdziwiona będziesz albo zdziwiony będziesz, jak po prostu ludzie powiedzą ci, że się zmieniasz. I ty być może po jakimś czasie zajrzysz do tego lustra i pomyślisz, kurczę, no może rzeczywiście widać po mnie, że ja się na przykład nie starzeję albo wyglądam, jakbym odmonia, odmłodniała, cokolwiek. To jest tak samo jak dwoje ludzi, którzy się zakochują yy, i często to widać, że osoby jak się mocno zakochują, to no, normalnie widać, jakby po prostu odmłodniały, bo to, to jest dlatego, że one są po prostu szczęśliwe. Ich stan samopoczucia sprawia, że one czują się lepiej, te osoby, bo czują się akceptowani, ale nie dlatego, że patrzyli w lustro i widzą siebie teraz piękniejszymi, albo że widzą się w lustrze we dwójkę. Nie, czują, że ktoś ich kocha i w ten sposób w jakimś tam mniejszym lub większym stopniu zabezpieczyli sobie pewną potrzebę, czują się przez to lepiej i przez to wyglądają lepiej. Osoby, które się często, które się zakochują, po prostu kwitną. Przecież to każdy to wie, to jest oczywiste. Rosną, kwitną, cieszą się, radują, wszystko im się układa, w ogóle świat jest cały różowy. Ale nie dlatego, że gapią się w lustro, nie dlatego, że z zewnętrzności stworzyli siebie. Nie, oni po prostu poczuli się lepiej.
I ty też rób w ten sposób, że skup się na sobie, unikaj tych luster. A jedyne co, to tak ci mówię, spróbuj sobie jedno proste ćwiczenie, które pomoże ci właśnie jeszcze bardziej osadzić się w sobie. Stań przed lustrem, popatrz w lustro, widzisz to swoje odbicie i skup się na tym, okej, to ja patrzę na to odbicie, które jest w lustrze. To ja patrzę na to odbicie, które jest w lustrze. To ja patrzę na tego człowieka, który jest w lustrze. Ja patrzę, ja. To ci jeszcze bardziej pomoże być sobą. Tylko to ma znaczenie. Żebyś była, żebyś był sobą. Ja jestem sobą. Taki, jaki jestem. Czy ma to znaczenie, jakie jest moje odbicie? Nie. Ważne, żeby mi się żyło dobrze, żebym był szczęśliwy, żebym był spokojny, żeby mi się powodziło. Ale to jest wszystko z ciebie. Zewnętrzne odbicie nie decyduje o tym. Więc pamiętajcie o tym. Dobre samopoczucie, skupiajcie się w tym ja. Ja, po prostu ja, tak? Ja jestem, ja mogę, ja potrafię, ja chcę, ja mogę coś zrobić. Ja jestem. Jestem tu i teraz i to ja jestem. Rozglądajcie się po swoim pomieszczeniu, popatrz, przyjrzyj się temu pomieszczeniu i czuj, że to ty jesteś, ty jesteś tutaj. Nie jakieś odbicie. Jak jest lustro, odwróć je. Nie szukaj tam odpowiedzi. Ja jestem, ja. I wtedy poczujesz synchronizację z rzeczywistością. Poczujesz, że jesteś jednym z rzeczywistością. Że jesteś wow, po prostu. Prawda jest taka, że od czasu, kiedy ludzie wymyślili lustra, świat się diametralnie zmienił. Energetycznie. O tym się nie mówi, bo nie ma takiej potrzeby o tym mówić, tak? Nikt, znaczy prawdopodobnie mało osób to zauważyło, a teraz jesteśmy w ogóle w zupełnie innym świecie, bo są telefony komórkowe i każdy gapi się w, też nie w lusterko, ale w ekranik. Ale generalnie od momentu, kiedy stworzyliśmy lustra i skupiliśmy się na odbiciach luster, energia się totalnie zmieniła w człowieku. Jak gdybyś żył w przyrodzie, to jedynym miejscem, gdzie mógłbyś siebie zobaczyć, to chyba odbicie w jakimś jeziorze albo w tafli jakiejś wody. Ale też nie siedziałbyś tam i byś całymi dniami się w to nie gapił. Byłoby to dla ciebie zaskakujące. Ale raczej skupiałbyś się na tym, że i tak trzeba żyć, trzeba funkcjonować, trzeba coś robić. Lustro takie to fizyczne nie było nam naturalnie dane, tylko w odbiciach wody. Więc tego nie potrzebujesz. Ty serio go nie potrzebujesz, po prostu. Skupiaj się na tym, że jesteś, że możesz żyć, że możesz funkcjonować. Powtarzaj sobie, ja jestem, jestem tu i teraz. Poczuj tą jedność z wszechświatem, ze światem, z pokojem, z domem, z ludźmi, jakkolwiek to by sobie nazwiesz. Ale tylko wtedy uda ci się zsynchronizować z rzeczywistością. Nie wtedy, kiedy będziesz się gapić w lustro i próbować siebie akceptować. To jest strasznie nisko wibracyjne, to jest takie jeden procent po prostu rozwoju, serio, to w jakichś wyjątkowych przypadkach może pomóc. Może być jakimś doroź-, doraźnym sposobem, żeby komuś pokazać, zobacz, jesteś ładna, spójrz i ten. Można z kimś przeprocesować takie ćwiczenie, poprowadzić go troszeczkę, żeby się do siebie przekonał, ale to jest naprawdę, to naprawdę ktoś musi być, musi bardzo źle się czuć, żeby, żeby mu to, żeby to ćwiczenie go troszeczkę podniosło i ono mu pomoże na chwilę. Ono nie jest rozwiązaniem, żeby cały czas ta osoba się patrzyła w lustro i próbowała siebie akceptować, bo zafiksuje się na, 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 na swój wygląd. A to nie o to chodzi. Cały czas zmierzamy do tego, że samopoczucie, przecież o tym mówi całe prawo przyciągania, tak? Że kiedy ja czuję się dobrze, to cały wszechświat czuje się dobrze. Proste. Podobne przyciąga podobne. Ja czuję się dobrze, więc na zewnątrz wszystko jest, też czuję się dobrze. To jest tak proste. Więc skupiajcie się na tym, żeby się czuć dobrze. Nie z odbicia, tylko z siebie. Ja jestem, czuję się dobrze. Ja jestem, jestem tu i teraz. Ja jestem, czuję spokój. Ja jestem, jestem świadoma. To jesteś ty i ty patrzysz na świat zewnętrzny. W ten sposób to obserwuj. Nie szukaj siebie w zewnętrznościach. Rzecz polega na tym, żeby być w sobie. Pamiętaj, że jeśli, jeśli w siebie nie wchodzisz, to z siebie wychodzisz i tracisz tą energię, bo ona jest rozproszona wszędzie. W jakichś zewnętrznych rzeczach, rzeczach i ty na tych zewnętrznych rzeczach próbujesz, yy, próbujesz tworzyć życie. To nie da się tego zrobić, serio. Najpierw jesteś ty. Ja jestem, ja tworzę, ja decyduję, ja wybieram, ja. Wszystko zaczyna się w tobie. Ty, twoja perspektywa, twoja świadomość, twoje doświadczenie, to ma znaczenie dla ciebie i dla Boga, który żyje przez ciebie. Dzięki temu doświadcza, dzięki temu się uczy, dzięki temu się rozwija i dzięki temu rozwija się wszechświat. Ale ja jestem i ja mam perspektywę patrzenia na świat. Ja. Istotny jest mój stan wewnętrzny. Jeśli ja czuję się dobrze, wszystko na zewnątrz czuje się dobrze. To jest takie proste. Jeśli ja czuję się dobrze, wszystko na zewnątrz czuje się dobrze. Czyli jeśli ty czujesz się szczęśliwa, twoje życie będzie szczęśliwe. Kiedy ty czujesz się spokojnie, w twoim życiu będzie spokój. To jest tak proste, ale trzeba się skupiać na sobie. Po prostu. Ja jestem, jestem tu i teraz, doświadczam, obserwuję, widzę, to jest moja perspektywa. W ten sposób postrzegasz życie. I jeśli sobie zerkniesz do tego lustra, to tak jak mówię, tylko i wyłącznie tak jak, tak jak to powiedziałem, patrzysz i mówisz, ok, czyli ja patrzę na to odbicie w lustrze, to ci pomoże uświadomić siebie. To jest mega ważne. Popróbuj sobie, popraktykuj sobie.
Ale nie wierz w to, że dzięki pracy z odbiciem lustrzanym ty wzniesiesz się wibracyjnie. Nie bardzo. To prędzej rozmowa z drugim człowiekiem, szczera, w której ty siebie nie widzisz, ale masz tylko i wyłącznie feedback w postaci rozmowy, czyli widzisz, rozmawiasz, ona coś mówi na twój temat, ty coś na, to o czymś mówisz, generalnie relacja wzniesie, da ci więcej informacji prawdziwych o tobie niż odbicie lustrzane. Odbicie lustrzane nie daje ci informacji prawdziwych. Ono ci pokazuje tam jakąś fizyczność twoją, tylko tyle. Zawsze możesz przecież się uśmiechnąć i to odbicie w lustrze się uśmiechnie, więc ono zawsze jest wtórne. Ono nie jest w żaden sposób takie na tyle obiektywne, żeby mogło, żeby mogło cię tak naprawdę opisywać. No nie, bo nic tam nie jesteś w stanie zobaczyć poza tym, jak wyglądasz. I tak naprawdę to, w jaki sposób ty będziesz siebie postrzegać, to i tak, i tak, yy, i tak ustanawia to, jakie jest to odbicie. Więc jeśli ty będziesz myślała, że jesteś człowiekiem smutnym, jesteś w depresji i będziesz patrzyła na swoje odbicie w lustrze, to takiego siebie będziesz dostrzegać, bo będziesz szukała detali, które będą to potwierdzały. A jeśli ty jesteś człowiekiem szczęśliwym i będziesz sobie patrzeć w odbicie lustrzane, że po prostu wow, ja jestem szczęśliwa, i to będziesz to widzieć i to będzie się odbijało w tym lustrze, bo ty nawet będziesz to po prostu dostrzegać. Ale to jest zawsze odbicie lustrzane, jest zawsze wtórne. Zawsze tylko i wyłącznie twoja perspektywa tworzy ten świat. Spróbujcie sobie to w ten sposób e, sprawdzić, jeśli chcecie, e, spróbować. E, generalnie nie siedzieć za długo przed lustrem, raczej unikać e, i raczej patrzeć na świat w sensie, że o, to ja patrzę, to ja mam perspektywę, to jest moja świadomość. Twoja perspektywa jest twoją świadomością. Ja jestem. Moja indywidualna perspektywa w ten sposób postrzega świat. Jeśli uda Ci się w ten sposób być, w takim czystym ja jestem i jestem tu i teraz, to wtedy poczujesz synchronizację ze wszechświatem. A przecież o to chodzi, tak? Bo kiedy synchronizujesz się z wszechświatem, to on w pewien sposób, w takim dużym uproszczeniu i w cudzysłowie, spełnia Twoje marzenia. Po prostu więcej rzeczy się dzieją. O idealnej godzinie przychodzisz na spotkanie, o idealnej godzinie przychodzisz na przystanek, o idealnej godzinie zamykasz jedną sprawę, kiedy trzeba uruchomić kolejną. I takich jest pełno rzeczy. Na tym polega synchronizacja. Ale synchronizacja ja jestem, jestem tu i teraz i ta synchronizacja będzie przychodziła sama. Poczujesz tą synchronizację z wszechświatem. Lustra zabierają ci synchronizację. Kiedy patrzysz w lustra, yy, ucieka ci synchronizacja. To jest normalne. Nie ma synchronizacji, bo ten świat w lustrze nie jest prawdziwy. To jest jakaś dziura, w której ty widzisz świat, myślisz, że on taki jest, on taki nie jest, tam go nie ma. Bo gdybyś stłukła to lustro i ono pękło, to okazuje się, że za nim jest ściana i nie ma tego, to nie istnieje. Więc ty musisz się synchronizować, musisz, to takie brzydkie słowo, ale chodzi o to, żeby się synchronizować z tą prawdziwą rzeczywistością fizyczną. Wtedy tak. Ja jestem, jestem tu i teraz, jestem zsynchronizowany, zsynchronizowana z tym, co jest tu i teraz. I wtedy będą działały się cuda.
Będą się w pewien sposób wydarzały. Nawet nie będziesz potrzebowała, nie będziesz potrzebowała wiele rzeczy robić. Po prostu będziesz w takim idealnym, to nazwijmy, albo przynajmniej bardzo dobrym samopoczuciu i ta zewnętrzność będzie się po prostu w to wpasowywać. Będzie totalnie idealny synchron. Synchron. Taki ja jestem, jestem tu i teraz. I zobaczysz, że po pewnym czasie przyjdzie ci coś takiego, że, że totalnie nie będziesz potrafić patrzeć w lustro w ogóle. Po prostu, no dobra, zerkniesz, kiedy umyjesz zęby, albo potrzebujesz się ogolić, albo coś tam przy twarzy poprawić, albo się poczesać, ale robisz to po prostu tak machinalnie, ale nie szukasz odpowiedzi w lustrze. I zobaczysz, że po pewnym czasie lustra będą cię w pewien sposób raziły, że raczej będziesz ich unikać, podobnie jak telewizji. Telewizja, tak? Jeśli wzniesiesz się wibracyjnie, unikasz telewizora, unikasz patrzenia w niego, tak? Jesteś u kogoś w domu i ktoś ogląda tą telewizję, a ty po prostu siedzisz i oglądasz ściany pomieszczenia i tych ludzi, z którymi siedzisz. Po prostu, no nie patrzysz w ten telewizor, bo wiesz, że to jest dziura, w której nic nie ma. Tak robisz, jeśli jesteś wibracyjnie wysoko. I z lustrami jest to samo. Przyjdzie ci też taki moment, w którym ty po prostu będziesz patrzyła, aha, lustro tam jest, dobra, nie gapię się tam. Po prostu nie będzie ci się chciało tam patrzeć, tak? Możesz, tak mówię, na chwilę zerknąć, czy jesteś dobrze ubrana, czy coś, ale będziesz unikała długiego gapienia się w lustra i w sytuacjach, w których będziesz e, sobie medytować, czy przebywać w takiej przestrzeni tu i teraz, w której będzie ci przyjemnie, będziesz widziała, że te lustra w pewien sposób cię rażą. W sensie tak, one ci tu trochę, kurczę, no nie pasują, nie? Tak ta rzeczywistość na taka nie jest, lepiej gdyby ich nie było. To ci pokazuje, że wibracyjnie jesteś wysoko, że te lustra nie są ci potrzebne. Więc pamiętajcie o tym. Nie gapcie się za długo w lustrach, chcecie, sprawdźcie sobie po swojemu, czy to jest prawda, czy nie, ale generalnie unikajcie tego ćwiczenia, bo ono będzie wam, będzie z was wysysało energię, serio. Nawet ktoś nie weźmie sobie tej energii, bo ona się po prostu będzie rozjeżdżała i będziecie się po pewnym czasie czuli gorzej. Nie praktykujcie tego, praktykujcie siebie takim, jakimi jesteście. Ja jestem, kocham siebie taką, jaką jestem, po prostu czuję siebie i to jest moja miłość do siebie. Nie muszę tego widzieć, wystarczy, że to czuję. A pamiętajcie, że czucia, to co my czujemy naszym sercem i naszą wewnętrznością, jest dużo ważniejsze niż to, co my widzimy i to, co słyszymy, czy to, co odbieramy zmysłami. To, co czujemy, jest dużo ważniejsze. To jest tak naprawdę prawdziwy kompas, więc jest mega ważne, żeby czuć siebie dobrze. Na tym się skupiajcie. Ja jestem i czuję siebie dobrze. Mniejsze znaczenie ma to, jak wyglądam, czy czegoś mi brakuje, czy nie. Większe znaczenie ma to, jak ja się czuję. Na tym się skupiaj. Jak ja się czuję, czy ja mogę coś z tym samopoczuciem zrobić, czy ja mogę jeszcze poprawić, czy ja mogę w nim po prostu pobyć, czy może potrzebuję troszeczkę spokoju. Praktykujcie sobie po prostu dobre samopoczucie bez zewnętrzności.
Ona jest, owszem, ale zostawcie ją na razie taka, jaka ona jest i praktykujcie dobre samopoczucie. Ja jestem i czuję się dobrze. To jest tak naprawdę w pewien sposób cel rozwoju. Tak sobie to nazwijcie. Ja jestem i czuję się dobrze. I wtedy zobaczycie, że zewnętrzność, kiedy przestaniecie do niej przykładać tak dużą wagę, będzie po prostu będzie dla Was neutralna, to zobaczycie, że po pewnym czasie ona zacznie się z Wami dobrze synchronizować. Nie zwracajcie uwagi na zewnętrzność, zwracajcie uwagę na Wasze samopoczucie. Ja czuję się dobrze, niezależnie od tego, co jest na zewnątrz mnie. Nieważne, co jest na zewnątrz mnie, ja i tak czuję się dobrze. Pamiętajcie o tym, że to wasz stan samopoczucia materializuje zewnętrzne okoliczności, a nie zewnętrzne okoliczności materializują was. Nie. Wy materializujecie zewnętrzne okoliczności, więc wasz stan samopoczucia, stan bycia, stan istnienia materializuje to, co jest na zewnątrz. Pamiętajcie o tym, więc to jest coś, nad czym trzeba pracować. Ja jestem, jestem tu i teraz. Czuję się dobrze. I wtedy wszechświat zacznie się do tego układać. To jest proste, ale wymaga troszeczkę praktyki. Takiego ja jestem, czystego po prostu. I zobaczycie, że zewnętrzność zacznie się z tym synchronizować. Zostawcie ją, nie szukajcie w nich odpowiedzi, nie szukajcie w niej rozwiązań, bo ona daje rozwiązania zgodnie z waszą wibracją. Na tym się skupiajcie. Popraktykujcie sobie, ewentualnie w komentarzu napiszcie, yy, czy wam się to podoba, czy nie, czy to do was przemawia, czy nie, albo jakie są wasze odczucia, albo co myślicie o tym filmiku, możecie napisać w komentarzu. Ewentualnie jakieś sesje indywidualne czy coś, to ja zawsze w komentarzu, znaczy w opisie filmu zostawiam też do siebie. Ale na komentarze też wszystkie odpowiadam. Trzymajcie się, pa!